Uroczystości rozpoczęła msza święta w intencji ojczyzny odprawiona w kościele Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Przybyli na nią mieszkańcy Lubartowa. Przemaszerowali następnie do kościoła przy klasztorze Ojców Kapucynów, gdzie pod tablicą pamiątkową marszałka Józefa Piłsudskiego zostały złożone wieńce.
Żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do niepodległościowego apelu pamięci, tu, w Lubartowie, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, odrodziła się wolna Polska. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Do was wołam!
Cześć ich pamięci!
Po stu dwudziestu trzech latach, po ponadwiekowej czarnej dziurze zaborów, Rzeczpospolita Polska zmartwychwstała jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Obchodzone dziś Święto Niepodległości to pamiątka cudu wskrzeszenia państwa polskiego, prawomocnego i wolnego. To upamiętnienie wyjścia Polski z niebytu po latach niewoli. To święto państwa w swoich decyzjach suwerennego, czyli zachowującego najważniejszy depozyt wolności, jakim jest decydowanie o sobie samym. Decydowanie o sobie samym w ramach prawa ustanowionego przez nas samych, przez nas samych za pośrednictwem ludzi, którym powierzamy władzę. jedenastego listopada to dzień, w którym naród powstał z kolan. To dzień powrotu nadziei Polaków. Na ten dzień czekały całe pokolenia. Na ten dzień czekali nasi przodkowie, nieustannie modląc się do Boga tymi słowami: Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. To, co wydawało się niemożliwe, stało się. Przyszła nagle, pełna nadziei, pełna wiary, wolna, niepodległa Polska.
W imieniu służb mundurowych.
Lubartowianie świętowali także w niedzielę, gdzie odbył się koncert w Bazylice Świętej Anny Niebo Złote Ci otworzę w wykonaniu Artura Gotza wraz z muzykami z Teatru Rozrywki w Chorzowie. Nastąpił także wpis do Księgi Pamięci.
Na świętych zawsze tu jest miejsce i na bezbożnych dobry czas. Huczne przyjęcie, odkąd sproszono gości, trwa. Z narodzin chwilą psują łodzie, na drugą stronę przewieźć gotowe ty się nie lękaj, nie wchodź jak złodziej na taką ucztę, nie troszą co dzień. Na świętych zawsze tu jest miejsce.
W poniedziałkowy wieczór w kinie Lewart lubartowianie mogli wspólnie pośpiewać najpiękniejsze pieśni patriotyczne.
Legiony to
Dziś Narodowe Święto Niepodległości. W sercach młodzieży za mało miłości. Do naszej ukochanej ojczyzny tysiące walczącym pozostały blizny. Posłuchaj ty młody i miły młodzieńcze, czy złożyłeś na grobach poległych dziś wieńce? Gdyż za naszą ojczyznę walczyli, gorzko własnym życiem przepłacili. W ich sercach panował zapał goręce, gdy brali karabin w swoje ręce. Walczyli i walczyli, wielu ich poległo, na bojach widzieli wroga i piekło. W dzień pogodny zawsze im słońce wschodzi. Niech Pan Bóg żołnierzom wynagrodzi. Za naszą ojczyznę oddali swe życie. Modlitwę za poległych żołnierzy polecajmy niewskrycie. Dziękuję bardzo.